Co? Pilnujesz chałupy? Przed czym? Chyba przed słońcem, nie? W cieniu dobrze się leży, co? Ty.
O. Dobra. Jesteśmy tu. I wyjmujemy nadstawki. A tu 4 są nadstawki, dobrze. Mi potrzebna jedna na razie. A może dwie? Jedna. O jest, kurde. Tylko się nie zabić teraz na początku sezonu, nie? O, moje uliki weselne, odkładówka. To jako rojnica będzie. Jak coś, nie? Kurde, no się nie dostanę. A tu rojłapka. O, też będzie trzeba zawiesić na drzewo gdzieś. Wysmarować czymś. Ramki zawiesić pachnące. O, cukierków nawrzucać. No. Będziemy, kurde, pszczelarzyć. Widzę, że ludzie ogólnie są żądni tej dobrej wiedzy na temat pszczelarstwa. Też chyba wyczuwają tą wszechobecną ściemę na YouTubach i w ogóle. <clears throat> Tak więc no dobrze trafiliście. Macie to szczęście, że zdecydowałem się poprowadzić ten kanał, gdzie fachowa wiedza to będzie zwykła codzienność, proszę Państwa. Tu kurde cały czas będą dodawane treści, które Was poprowadzą przez tą całą przygodę z pszczołami. Nie lękajcie się, jestem z wami. A, dawaj tą nadstawkę, kury. Dobra. Już dadanty przygotowałem. Raz, dwa, trzy, cztery. 4, 5 mi trzeba. A to chodzi? A, bo jeszcze muszę trochę świeżych węzy trochę, nie? Żeby to po prostu było robione, chociaż po dwie ramki, czy tam jedną wrzucić. Wielkopolska jedna. No i do Krzysia, no to dwa razy Wielkopolska. Raz ta, a raz zwykła. Nie? Bo to jest od Krzysia uli, to to będzie tylko od tych uli, to nie będę tego nigdzie indziej stosował. Dobrze, to tutaj powinno być gotowe, wziąć tylko bardziej odbudowaną. Kurde, dawaj mi. A, dobra. Która bardziej odbudowana? Tutaj widzę, no jest tam trochę odbudowana, nie? Na środku to prawie w całości, nawet coś próbowałem kręcić, żeby nie zostało widać. Czy to mysz zgryzła, ty? Nie, tam mysz by nie weszła. Coś tutaj kombinowałem chyba. Albo gdzieś spadła. A tu, o, a, bo no tak, te trzy wirowałem przed zimą.
I ten. I po prostu świeży wosk i się porwały. Dlatego wywaliłem. Kurczę, no ale to trzeba... A mam węzeł, no tak, dobra. To od razu te wtopić. Trzeba będzie. Załadowane elegancko, to co? Za parę dni miód kręcimy, tak jak na filmach pokazują. 3-4 dni i kurczę, ma być pełno. Na pasiece, mimo chłodu, jest ruch. Widzę, pyłek ciągają. No raczej występuje gdzieś nektarowanie, bo pszczółki ładnie latają. A to jest któryś dzień z kolei, kiedy to jest taka pogoda, że coś tam no idzie polatać, no ale jest chłodno nadal, nie? Zobaczmy, co one tutaj nie pogonią mnie, chyba nie. Pyłki żółte, pomarańczowe sobie noszą. No dobrze, jestem tutaj z towarem i zaraz zamontujemy wszystko, co trzeba, gdzie trzeba. Kartki nie wziąłem, kurde. No i tak. Tam, gdzie miałem wstawić, wstawiłem. Nadstawki i gitara, nie? O, tak może trochę na wyrost z dwie rodzinki, ale się okaże, no. Będę miał jakieś doświadczenie na przyszłość, nie? Dziewczyny. A teraz już wszystko, co niepotrzebne w tych ulach, to wywalam tutaj, bo jak czegoś będę potrzebował, to nie będę skakał od ula do ula, tylko po prostu tutaj, nie? Magazynek i kurde i biorę, czy to kijek, czy jakaś ramka, no to wiem, że tutaj oszukać i tyle. No, bo wcześniej byłem innego zdania, że w ulach dobrze mieć, bo pod ręką, ale kurde prawdopodobieństwo, że akurat w tym ulu ta ramka będzie potrzebna teraz i teraz, to jest mniejsze niż, że będzie potrzebna w którymś z tych. A jak w którymś z tych nie będzie tej ramki, no to sobie przychodzę, biorę i to jest szybciej, chyba zaoszczędzę czas, mi się wydaje, w tym sezonie. No, uczcie się, uczcie na moich błędach. No, dobra. Sprzątamy, to są wielkopolskie. Nie, dadanty. Sprzątam, chowam to wszystko. Zatwory, później ocieplenia też będę zwoził, ale to jeszcze chwila, bo u mnie to ta wiosna się przedłuży chyba aż do czerwca. Proszę Państwa, maj też chłodny, kurde, nie wiem co to będzie. Narzekanie nam zostanie. <laughs> No. Dobra. O, a to wosk to sobie chyba wezmę i w rojłapkę wrzucę i tam ona klona, kurde, zamontujemy. Drabinę tylko trzeba przynieść. Nie? Albo tam w krzaki iść. Trzeba zawiesić, bo później będę żałował, a te roje mogą latać tutaj. Wiecie, tutaj jest dobre warunki są dla pszczół, więc z całej okolicy tutaj będą biły te roje, mi uli zabraknie. To wszystko będzie zasiedlone w tym roku. Zobaczycie. Albo i nie.
Zobaczymy. U Krzysia pierwsze dostały, więc może czy one już chodzą, czy nie chodzą. Tylko że tutaj folii nie ma. To nie zobaczysz, to lepiej może w tamten zobaczyć, czy one tam wędrują, czy nie. Bo ja nie mam teraz tego na głowie siateczki, więc może być ostro. Jak coś pójdzie nie po mojej myśli. O! Powolutku. Takie kurde rozwiązania nie moje. Nie. Nie, widzę pszczołę tutaj, o, chodzi. Zamykaj, nie przeszkadzaj. Już kurde miód robi. No, zamykamy. Już miodek robi. Dobry znak. 2-3 dni. Będzie kręcenie wora. Się bawić trzeba umieć. Jak wieczorem wygląda nadstawka. Siedzi pszczółka. O, nie na gęsto, ale coś tutaj. A pachnie. Ładnie miodkiem pachnie, no. A patrzymy tam w tamtym jednym i tam u Krzysia to tak samo siedzą. Tak więc no, kurczę, będzie miód zaraz. O, Wielkopolski. Tutaj dużo do odbudowania mają. No, powoli tutaj wchodzą. Tutaj chyba było najwięcej pszczoły, mi się wydaje. Kurczę, muszę zawias przykręcić, bo jeden luźny jest. Kiedyś muszę przyjść, ale to w kombinezonie, bo jak wylecą, będzie po mnie game over. O, ta. Ładnie weszły. Na pewno skrobią, coś tam kombinują. Więc jest szansa, nie, że tutaj coś w tej nadstawce zacznie się dziać. Oczywiście bez kraty. Żeby matka sobie weszła, wtedy pszczoły to chętniej porobią, nie? Będą tam urzędować, jak ona po prostu złoży jajca. Jak zasklepią, to tam zrobię kratę. Położę wtedy i już, nie? Miodnie może zbudujemy obok. Kratę pionową postawimy i zobaczymy, jak będzie.